Ponieważ Wkręceni są komedią pomyłek, to nie mogła być typowa, klasyczna ballada, romantyczna ballada. To musiała być ballada, w której jest pazur i mrugnięcie okiem. Wybrałem piosenkę, która zdaniem wszystkich najmniej rokowała, ale jak gdzieś usłyszałem w niej coś takiego, to powiedziałem, to jest to, nagrywamy to.
Nie mogłem uwierzyć, że aż tak bardzo ten utwór pasuje. Tekst naprawdę powstawał gdzieś po prostu w naszych głowach bez oglądania filmu i jest prawda w tym tekście i ja go czuję i wiele osób chyba też go czuje.
Ta piosenka w filmie Wkręceni występuje w kluczowej scenie, wtedy, kiedy załamuje się świat bohaterom i wtedy wchodzi Igor.
I tak naprawdę to powstało dość szybko, bo to powstało w 2 tygodnie. Zmieniliśmy aranż, dodaliśmy groove. I kluczową rzeczą też było piano, które gdzieś tam brzmiało w ten sposób. I to też zrobiło jakąś tam robotę. Do tego doszedł tekst.
Ja uważam osobiście, że jest to jedna z najlepszych komedii, które ostatnio powstały. To jest komedia, na której ja poszedłem na normalny seans i widziałem, że cała sala się bawi. Myślę, że jest szansa, że będzie to taki klasyk jak kiedyś Sami Swoi, Kiler.
I muzyka jest świetna. <laughs> Film Wkręceni opowiada o życiu, o miłości, o tym, że to wszystko plącze nam czasami drogi, ale nie możemy się poddawać. I to jest najważniejsze, tak samo jak w miłości, po prostu.